Skanery. Jak wiecie, są to urządzenia niezbędne w pracy biurowej i niezwykle przydatne w codziennym domowym użytkowaniu. Pozwalają wygodnie przechowywać, zarządzać i edytować cyfrowe wersje dokumentów. Ale czy znacie ich rodzaje i najważniejsze funkcje? Spokojnie, spieszę z pomocą. Przed Wami skanery marki Brother. Dzwoneczek, subek i zaczynamy. Skanery szczelinowe marki Brother to wygodne i praktyczne urządzenia, które pozwalają na skanowanie wysokiej rozdzielczości wszelkiego rodzaju dokumentów, paragonów czy kart plastikowych, ze wsparciem przydatnych funkcji jak na przykład pomijanie pustych stron, usuwanie śladów dziurkacza czy cyfrowe czyszczenie skanowanych obrazów. Aby każdy mógł znaleźć sprzęt dopasowany do swoich potrzeb, dzielimy je na trzy kategorie. Skanery stacjonarne to wydajne urządzenia do pracy biurowej. Skanują do stu dwudziestu obrazów na minutę i nawet dziewięć tysięcy stron dziennie. Obsługują nośniki o różnej gramaturze, działają bezprzewodowo i posiadają ekrany dotykowe z możliwością personalizacji. Skanery mobilne są idealne dla pracujących w ruchu. Ich waga zaczyna się już od czterystu sześćdziesięciu sześciu gramów. Zasilane są z portu micro U S B trzy zero lub bateryjnie, a pracę ułatwia łączność przez U S B lub Wi-Fi za pośrednictwem dedykowanej aplikacji. Została nam jeszcze kategoria kompaktowa i tę omówimy na przykładzie mojego nowego kolegi, czyli skanera marki Brother A D S tysiąc siedemset W. To kompaktowe urządzenie, które doskonale odnajdzie się zarówno w niewielkich przestrzeniach biurowych, jak i małych mieszkaniach. Dzięki interfejsowi sieci bezprzewodowej możecie postawić go tam, gdzie chcecie. Niech Was jednak nie zwiodą jego rozmiary. Ten skaner jest naprawdę wydajny. Umożliwia on szybkie dwustronne skanowanie z prędkością aż pięćdziesięciu stron na minutę. Do tego mamy tu również wygodny automatyczny podajnik dokumentów na dwadzieścia arkuszy oraz takie funkcje jak automatyczne uruchamianie skanowania i skanowanie bezpośrednio do wskazanego miejsca, na przykład komputera, serwera e-mail czy pamięci U S B. I jakby tego było mało, skaner ten posiada też specjalne gniazdo skanowania kart plastikowych, gdzie przełączamy sobie tu, oraz kolorowy wyświetlacz L C D z możliwością tworzenia spersonalizowanych skrótów. Jak widzicie, marka Brother oferuje szeroką gamę urządzeń, wśród których każdy znajdzie coś dla siebie. Wszystkie skanery Brother znajdziecie w mega ofercie Media Expert, a link do omawianego skanera wrzucam jak zawsze do opisu. Tyle ode mnie, do zobaczenia.